W skromnych progach naszej biblioteki przy ulicy Twardej mam ogromną przyjemność rozpocząć wyjątkowy koncert. Bardzo starałyśmy się, żeby z okazji projekcji filmu, pięknego serialu o Annie German, zaprosić wykonawców i przybliżyć nam ten wspaniały, piękny głos Anny German. Ja muszę się tak od razu prywatnie przyznać przy tej okazji, że ja doskonale pamiętam Annę German z dzieciństwa i wspominam chociażby z tej okazji bardzo, bardzo mile. Mamy tu wspaniałych gości, ale przede wszystkim chciałabym powitać panią Ludmiłę Piechowską, która jest prezeską Fundacji Diamentowy Głos. Proszę Państwa, Diamentowy Głos to jest właśnie głos Anny German. Pani Ludmiła Piechowska specjalnie zaprosiła młodych wykonawców, którzy nam zaprezentują repertuar Anny German. I naprawdę zapewniam Państwa, że jest to nieznany dla Państwa ten repertuar. Młodzież będzie wykonywała takie piosenki, które myślę, że pierwszy raz usłyszymy. Jeśli chodzi o stronę organizacyjną, planujemy w drugiej części projekcję filmu. Jest to dla nas wszystkich niespodzianką. Pani Ludmiła miała tę, udostępnia nam swoje zbiory, swój film dokumentalny o Annie German. Także zapraszam w drugiej części. Wiem, że będzie śpiewała w tym filmie właśnie pani Ania German. I prosimy bardzo, tak, jeszcze prosiłabym o cierpliwość.
Dzień dobry, szanowni Państwo. No co ja mogę powiedzieć? Już Pani powiedziała właściwie wszystko. Tylko jedyne dodam, że fundacja prezesówną, czy prezes, jak Pani fajnie określiła, prezesówną, tak?
Prezesowa, nie prezes, pani prezes, pani prezes, pani prezes.
Prezesowa, przepraszam, czy pani prezes, czy prezesowa, no to nieważne. Po pierwsze jestem nauczycielką wokalu, ale jeszcze po pierwsze jestem wokalistką. Jakbyś ktoś chciał o mnie coś posłuchać albo coś, to do YouTube Ludmiła Piechowska i posłuchać, jak śpiewam, bo nie będę śpiewać. Pani inna prezes była, słuchała, także to jest trochę mały odstęp.
Szkoda, bardzo.
Dlaczego te dzieci będą dla was śpiewać? Bo Fundacja Diamentowy Głos powstała dla utalentowanej młodzieży. Natasza? Natalka jest wyróżniona, na razie wyróżniona, bo jeszcze trochę za mało. Nataleczko, kiedy chodzisz do studia?
No tylko od października, wyobrazicie, październik. Ale właściwie w październiku 26, 28 była pierwsza edycja i Natalka została wyróżniona. Ale tak zdradzę wam, no bo to nie jest już tajemnica, bo już na Facebooku ogłosiłam, że druga edycja będzie 5-6 października w Białoleńskim Ośrodku Kultury. Będą przesłuchania 29, 30 i 1 września, to znaczy 29 i 30 sierpień. Ale między innymi wszystkie te piosenki, które będą śpiewać dzieci, oprócz tylko dwóch albo trzech na końcu, będą autorstwa pani Anny. Także jeszcze raz aplauz dla Natalki i ona zaśpiewa Kupiłaby ci me kochanie. Drugą. Bez mikrofonu, Nataleczka.
Chciałabym dać ci, kochanie, kilka gwiazdek na pierwsze śniadanie i roga księżyca, a nawet tylko jak go tu ściągnąć niestety. Kupiłabym ci, me kochanie, małe słońce, prywatne wydanie, by rozjaśnić twój każdy dzień życia. Tylko powiedz, gdzie jest do nabycia. Wszystko, co piękne na ziemi i niebie, chciałabym, miły mój, zdobyć dla ciebie. Wszystko, co piękne na ziemi i niebie, chciałabym, miły mój, zdobyć dla ciebie. Dla ciebie. Kupiłabym ci, me kochanie, buty szczęścia w srebrnym celowanie, ale nie wiem, gdzie tu, w jakim sanie luksusowy towar ten dostanę. Kupiłabym ci, me kochanie, mleczną drogę na spacerowanie. Tylko trudno ją tu przenieść z nieba, dotąd z żalem wyrzec się jej trzeba. Wszystko, co piękne na ziemi i niebie, chciałabym, miły mój, zdobyć dla ciebie. Wszystko, co piękne na ziemi i niebie, chciałabym, miły mój, zdobyć dla ciebie. Dla ciebie. I tak widzisz, moje Kochanie, co złych wszystkich życzeń zostanie. Zamiast gwiazdek z nieba i słońca, tylko miłość wierna ma gorąca, tylko miłość, lecz czy to rzecz mała, czy cenniejsza nad inne potrwała? Niezniszczalna już na to pytanie, chyba sam odpowiesz mi, kochanie. Zamiast cudeńek na ziemi i niebie, dałam ci serce me, dałam ci siebie. Zamiast cudeńek na ziemi i niebie, dałam ci serce me, dałam ci siebie, dałam ci serce me, dałam ci siebie, dałam ci serce me, dałam ci serce me, dałam ci siebie. Na 13 w piątek się umówmy.
Możemy cofnąć.
Zawsze zdrowia czarna noc przebiegnie. Ja strasznie lubię straszne przepowiednie,
Cofnąć?
Nie, to jakoś wybrnęłam. Będziemy zatrzymywać.
bo ja jestem feralna dziewczyna, co za znaki spotyka najczęściej, bo ja jestem feralną dziewczyną. Na szczęście bardzo tęsknię za czarną godziną. Ciemna gwiazda mi świeci najjaśniej, bo ja jestem feralną dziewczyną. Aż strach! Więc zanim przyjdziesz, dobrze się zastanów, czy się nie boisz duchów i cyganów, złych nietoperzy albo snów złowieszczych i najdziwniejszych z bardzo dziwnych dziewczyn. Bo ja jestem feralna dziewczyna, co za znaki spotyka najczęściej, bo ja jestem feralną dziewczyną. Na szczęście bardzo tęsknię za czarną godziną. Ciemna gwiazda mi świeci najjaśniej, bo ja jestem feralną dziewczyną. Aż strach! Powitam ciebie poprzez próg na pewno. Niemalowane, nie odpukam drewno. Lusterko zwije się na powitanie i co ma stać się wreszcie mi się stanie. Bo ja jestem Feralna dziewczyna, co za znaki spotyka najczęściej, bo ja jestem feralną dziewczyną. Oj, na szczęście!
Trzecie miejsce. Teraz tak samo w zeszłym roku zajęliśmy trzecie miejsce na międzynarodowym konkursie, który był Wiktoria 2012. Także trzecie miejsce Weronika Janicka. Co zaśpiewamy, Weronka?
Mój stryjek jest hodowcą moli Anny German.
Proszę bardzo, o stryjku będzie piosenka. Tekst samo Anna German.
Mój stryjek jest niezwykłym panem, nie byle jakim. Mój stryjek wąsy ma wełniane, wełniane baki. Lecz nie strzyg ich, wszak nie jest owcą, ani nie goli. Bo stryjek raczej jest hodowcą, hodowcą moli, złotych moli. Mój stryjek, hej, mój stryjek, a ty naftalinista, żadnego z moli nie zabije, lecz z usług ich korzysta. Z nimi pogodnie życie jest piękne, bije z nich blask. Choć zjedzą spodnie, zrobią w swetrze dziurkę. Nie raz, nie dwa, nie raz, nie dwa, oj, nie raz. Mój stryjek to jest tęga głowa i całkiem gładka, bo włosy mól mu skonsumował aż do ostatka. Czyś widział lśniącą nad łysiną cud aureolę? To hołd składają stryjka czynom złociste mole, wdzięczne mole. Mój stryjek, hej, mój stryjek, a ty naftalinista, żadnego z moli nie zabije, lecz z usług ich korzysta. Z nimi pogodnie życie jest piękne, bije z nich blask. Choć zjedzą spodnie, zrobią w swetrze dziurkę. Nie raz, nie dwa, nie raz, nie dwa, oj, nie raz. Więc gdy zaniesie cię na słotę, w dzień czy też nocą, malutkie mole takie złote, świat ci ozłocą.
Wygryzą dziurkę w ciemnym niebie i mrok przemija. Bo mole to są, proszę ciebie, mini aniołki mego stryja. Mój stryjek, hej, mój stryjek, antynaftalinista, żadnego z moli nie zabije, lecz z usługi korzysta. Z nimi pogodnie życie jest lepsze, bije z nich blask. Choć zjedzą spodnie, zrobią w swetrze dziurkę. Nie raz, nie dwa, nie raz, nie dwa. Oj, nie raz.
Czy mogę powiedzieć jedną rzecz? Proszę Państwa, jakby troszeczkę głośniej zrobiliby muzykę, bo artyści nie słyszą. Tak, niestety, Wiktoria 2012 nam się nie udało. Bardzo my się rozpaczali, prawda, Czaruniu? No się odmówiła nam totalny głos, wsio. No tak bywa, bo to jesień, jakiś wirusówki. Ale nasz Cezary w zeszłym roku razem z Weroniką byliście na Ukrainie, prawda? Na tym międzynarodowym konkursie, który nazywa się Pięknie Gwiazdeczka. Właśnie nasze gwiazdeczki, jedna trzecie miejsce. Cezary wygrał pierwsze miejsce. Miał pierwszą nagrodę i potem pani wyróżniła ciebie, gdzie pojechałeś?
Pojechałem do Rygi na konkurs Riga Symfonia.
Tak, i ta Riga Symfonia to była u nas w lipcu, prawda?
W grudniu.
Nie, w czerwcu, pod koniec czerwca to był pierwszy konkurs w czerwcu. Potem w grudniu był drugi konkurs i znowu zajął nam czarodziej pierwsze miejsce. Także proszę Państwa, przed Wami pierwsze miejsce, które nam zaśpiewa co?
Żołnierzyk ołowiany.
Tak samo Anny German. Proszę bardzo.
Generał.
Pośród moich ołowianych żołnierzyków, rozsypanych tyle, że tylko w podłodze, sterczał w czapie trójgraniastej pełen szyku mój generał ołowiany z ładnych wodzy. On ustawiał do ataku swoje roty i przypierał armię wroga aż do ściany. Lecz mu salutował nie miał nikt ochoty, bo był tylko generałem ołowianym. Wygrał tym prawdziwą cześć i chwała. Do każdego rzekłbym: generale, prowadź! Ale dobrze mieć takiego generała, któremu nie trzeba salutować. Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy, cztery. Pięć.